Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy na rybach. Ja dzisiaj wędki nie wziąłem, ale koledzy są. Jeden kolega łowi na federek, drugi federek, a drugi kolega łowi na spławik. Złowił Japońca, a tutaj był niezły odjazd u kolegi. Ale malutki karpik był straszny.
Zobacz.
Co? O, jest branie. Antek mówi, jest branie na tej wędce. Chyba już może ściąć, bo siedzi. Już siedzi raczej. Siedzi. O! Mocne jakieś branie. Cię ugina wędkę. Zobaczymy, co siedzi. Japoniec, tradycyjnie. Mały Japończyk. Poka go do kamery. A, ładny. Kolega go odhacza. Poka Japońca. Taki ładny. Siup do wody. I popłynął. A u kolegi nadal nic.
Dbanie.
Dziubanie, o dziubanie. To tam braniek.
Pokazać, na jaką zanętę łowię, na
O, no, no, mądrze. Tutaj kolega łowi na zanętę, zaraz zobaczymy. Tutaj został ten Spicy Meat. O, i tutaj się nowy kolega, nowy dip kupił. Tutaj nowe kuleczki. Takie. Tutaj nowe, drugie. Dumbbells pop-up. Tutaj jemu kolega przysypał. Takie same jak ja mam na karpiówkach. Takie same. O, a co my tu mamy? Takie mi są potrzebne. No.
Taki zestaw ląduje w
Kolega rzuca. Wiecie, koszyczek taki federowy, no jak feder, nie? Oga! O, tam plusnęło. Pięknie kolega ustawił. Tutaj nadal czekamy. Czekamy teraz brania. Czekamy na brania, ale długo, tutaj szybko strasznie biorą teraz. W jesieni to tu będą brały. Ohoho.
Prawie
No, już jest w sumie prawie jesień.
Zobaczymy, w co kolega gra. Poka w co gra. Tutaj gra. Gdzie? Oczywiście Adidas. Stare na ryby. Oczywiście Adidas. O, drugi rzut. Na drugiej wędce. O, jaki fajny. Jakie fajne słońce. Oddaję rzut tutaj bliziutko. No i ładnie. O. No i czekamy na branie. Było jakieś branie na drugiej. Tu krzaszek koledze przeszkodził. Jeszcze jest. O, tnij to. Może być ładny karpik. Zobaczymy. Co będzie. Wędka się tak średnio gnie. Może być jakiś mały. O, walczy. Patrz, kołowrotek, bardzo ładny kołowroteczek. Jaka ten? Jak się nazywa kołowrotek?
Mistral Aviator.
No, tak jak słyszeliście. O, ucieka w krzaki. Ładniusi. Patrzcie. No.
Ja pierdolę, jakie gówno.
No. Ale nie przeklinaj. Ładnie walczy. Patrz, malutki, malutki karp. No i kolega go w wodzie odhaczy. Popłynął. Czy tu przy brzegu się zatrzyma. No i popłynął tam już daleko.
Chuj se zajebał, popłynął. Jeden zły kurwa mały.
A na spławiku cisza. No i czekamy na brania. Dalej czekamy. Zobaczymy, czy będzie się coś w ogóle działo na tej drugiej. O, ciekawie, ciekawie. Dobra. O, już jest branie.
To ja.
Na lewej było.
To ja.
Nie, na lewej, że tak mocniej.
To ja. To ja.
No widzisz teraz?
Ale nie rozumiem, że mam podwójną podpórkę.
Ach, nieważne. Bo ty tego nie zauważyłeś.
No widziałem, bo dotknąłem mu tak wędką.
Ale...
Jeszcze będzie jakieś branie.
Już nagrywasz?
No. Czemu nie dajesz dipu do tego?
Bo mi go szkoda.
O, to kupiłeś dip specjalnie do zanęty i go nie używasz.
Nie, żeby delektować się, jak on się w wodzie robi.
O, właśnie, pokażemy, jak właśnie się robi. Patrz, wlewa, patrz. Patrz, jak on się rozpływa. Patrzcie. On się rozpływa. Nie wiem, jak masz, kurna, szkoda ci dipu, skoro ty specjalnie ten dip.
Tylko wczoraj było go tyle.
No bo żeś branie masz.
Dzisiaj to tyle.
Bo żeś się nim delektował w wannie.
Biorę sobie kurna, daję tego dipa i rzucam dwa razy, rzucam w to samo miejsce. I mi starcza, potem go nie. Chyba że nie biorę. Wtedy go użyję.
No dawaj, bierz.
No jeszcze nie.
Ale mówię do ryb, żeby brały. O kurde. Jest już mocniejszy. Ojeju. Co tu się zadziało? Taki stawik. Taki stawik.
Ja robię ostatnie podejście, jak nie teraz ten telefon ląduje w stawie razem z Japońcami.
<laughs> Może go do tamtego wrzuć. O, chyba Japoniec. Bo się strasznie bawi. Ale zimno, mogłem bluzę wziąć. Kamera mi się cała telepie. No, już Japoniec, bo ci luzuje. Luzował ci. O.
Weź się, napręż się. No, już się sam napręż. O! Coś siedzi?
Chyba Japon.
No, Japoniec. Ale możliwe, że jakiś możliwe, że większy od tamtego. Nie, mniejszy. Malutki strasznie. Patrz. Oka Japońca. I wypuszczamy. Do studzienki trafiłeś, serio. Serio. Bo płyną do tamtego stawu, patrzcie. Tam jest <laughs> drugi staw. Tam jest drugi staw. Nie wiem, czy widzicie. O. Tak wam pokażę. To jest drugi staw. A tu jest ten staw. No i zobaczymy, co będzie się później działo. Chodźcie! Ma! Jest branie! A tutaj kolega w końcu dipa dał. I go nie pożałował. I zielony. Stary, poluzował ci znowu żyłkę, będzie Japończyk. To coś tu jest, że Japończyk. O, kolega daje rzut. Z dipem aromatem. Rzucamy. Tu blisko brzegu. No przed studzienką kawałek. Przed studzienką z 2,5 metra. O! Nie wiem, przed studzienką tak gdzieś 3 metry. Około 3 metry. Tak 2 metry 80. Co jest? Nie ma. No to trudno, czekamy na następne branie. Jest branie! Kolega Simpsonem przyjechał. Ej, branie, Bartek, na twojej... Kurna, to ty zamknij pizdę.
O, Kuba jedzie.
O, jedzie drugi Simpson.
Nagraj Simpsony.
<laughs> Nagraj Simpsony.
Dobra, skurwiła mnie ta gra.
No i dobra.
Co, nie byłeś tam na tych piaskarniach?
Chwila przerwy. Dobra, ja się będę z wami już żegnał. O, jeszcze kolega ma brania, ale raczej nic nie będzie. Siema.